Misifu, dotarliśmy już do domu babci. O!
Miau!
<laughs> Wejdźcie, moi drodzy, czekałam na was.
Tati, twoja babcia mnie czasem przeraża.
Rozgośćcie się, a ja zaraz nakryję do stołu. Ło!
Aj, oj, ostrożnie! Huh? Obrzydliwe!
A, nie martw się, kotku.
Huh? Hmm?
Ha! O! <laughs>
Teraz znacznie lepiej. <laughs>
Hmm, to jedzmy!
Hmm?
Ha! Oj! A! Aj!
Miau!
O!
<laughs>
Ale jest piękny! Hmm.
O!
Ale jesteście piękni i urośliście! Ale na co czekacie? No już, jedzmy! Zaraz zupa wystygnie. Hmm.
Niam, niam, niam. Miau!
Ha, babciu, ta zupa była pyszna!
Naprawdę przepyszna!
To świetnie! Właśnie taką lubię jeść. Ho?
<laughs> O!
Babciu, ale ja już nie mogę nic zjeść.
Ani ja!
Huh? Hmm. Ale wy przecież nic nie zjedliście. No już, jedzcie.
Uhu!
Hmm.
O, o, o.
O, miau!
Ale wy nic nie zjedliście! W moich czasach nigdy nie odmawialiśmy talerza z jedzeniem. Spójrzcie na siebie! Sama skóra i kości! Hmm. Hmm. Zjedz jeszcze tylko trochę, jeśli nie, babcia się obrazi.
Nie będę już nic więcej jadł. Peruno wsadził mordkę do mojego talerza. Hmm.
Musisz więcej jeść, inaczej nie wyrośniesz duży i silny.
Co?
To leci samolot! <laughs> Biedny Misifu!
Następnym razem przyjdziemy w porze przekąsek.
Aj! Aj! Widzieliście moje okulary? Ha?
Uciekajcie!
Uciekajcie! Babcia bez okularów!
Babcia bez okularów! Pomocy! Nie mogą się ruszać! Hmm, hmm, hmm.
Uciekaj, Misifu! Uciekaj!
Dalej! Uda ci się!
Hmm? Hmm, hmm, hmm. Aha! Ale wielki karaluch!
O-o!
Zaraz zobaczysz, karaluchu! O!
Pomocy!
Stop! Hmm, najpierw karaluch, a teraz jakaś marchewka. Skąd w mojej kuchni tyle olbrzymów? Wracaj do lodówki, marchewko! Huh? O! O!
Uff, mało brakowało.
Oj, przepraszam. Już więcej nie zgubię okularów. Mamy nadzieję! <laughs>